O, <laughs> jakie słodkie. O, to jest takie piękne. To świetnie, świetnie. O, <laughs> cute, fucking cute. O mój kurde, jestem normalny.
Gay!
Pip. Jezu, <laughs> taki śmieszny jest. Jezu, znowu dzwon.
Adam, słuchaj, bo mam taką sprawę do ciebie.
No, halo, witam Karol, witam.
Chciałem zapytać, czy ty byś mnie, czy mógłbyś,
No. No, no, no.
czy jeśli była taka okazja, czy
No. Dobra, weź nie no, cicho, cicho, cicho. Ej, dobra, no mów, mów konkretnie.
no bo chodzi o to, czy nie chciałbyś mnie, rozumiesz, pocałować. Ty mnie.
Ale że weź, co? Weź się powtórz, co?
Czy byś mnie nie chciał pocałować, że my razem, czy ty byś...
Znaczy, no wiesz, no w sumie to tak, znaczy ja mam parę experience, że tam, tu, tu, tam i generalnie było bardzo sympatycznie, fajnie, ja nie narzekałem i tak w ogóle byłoby super, no bo w sumie to dlaczego.
No. Znaczy, wiesz, bo to jako kumple, nie? To nie. Jako... Czyli co, czyli chciałbyś?
Nie strań, nie pij.
Chcę tego, popchnij mnie.
Dobra.
Popchnij, popchnij. Gepard!
Nie strań, nie pij.
Do mnie tak styknijmy się czułkami.
Ja tak, tylko ci w ryj. Czułkę, master czułek.
Nie. Styknijmy się, patrz. No, ja ci nie zrobiłem tego specjalnie, ale złapałem cię za jajka przynajmniej.
No co mnie wywracasz? Nie strań, nie pij.
Nie będę cię brał na kolana, geju.
Nie strań, nie pij.
Czemu wygrałem? Czemu robi ci... Czemu?
Co? Gej! Nie strań, nie pij.
Graj, udaj, no i przegrywasz znowu i nie umiesz w to grać.
No to graj. No bo było trzeba.
Bo nie jesteś mężczyzną.
Nie denerwuj.
Taka jest prawda, że nie jesteś mężczyzną, nie umiesz w to grać. W dupie się poprzewracały.
No i wal się.
I wyliżę ci odbyt.
Nie strań, nie pij.
Wiem, jak się wybić, patrz, patrz, patrz.
Jak?
Czy S i jak już będzie na kolanach, jak nisko, jak ty wczoraj w nocy.
Jak? O, no. Nie strań, nie pij. Dobra, dziękuję bardzo za to, że... Nie strań, nie pij.
Wyskakiwać za ring albo po prostu sobie poradzić.
Nie wyskakuj! No, chodźmy.
I osoba można ujeżdżać na przykład mnie od tyłu z przodu.
Albo dać sobie buzi. Nie strań, nie pij. Trzymam się, trzymam się.
O!
Nie, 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 nie!
Yeah, yeah.
Nie strań, nie pij.
Superman Punch. Da, ja cię pomogę!
Zostaw mnie, zostaw mnie, nie, nie!
Ujedźmy go razem, dawaj! Leżeć!
Nie strań, nie pij. Z łokcia w dupie.
Ty mnie To ty mnie trzymasz. Tak.
Nie strań, nie pij. Dobra.
Chciej pograć w piłkę, to śmierć.
Dobra.
Gdzie mi ręce?
Dobra, dobra.
<laughs>